Cześć, witam Was. No, pierwszy stream z samochodu, bo bardzo modna forma, ale tak, sobie jadę, jadę i pomyślałem, że podzielę się z Wami taką informacją. Pamiętacie ostatni stream, który zrobiłem, dotyczył profilaktycznego za, z, zastosowania preparatów Forte. Przypominam, w tej, wtedy wlałem sobie do baku Forte Advanced Diesel Fuel Conditioner, jedna butelka żółta zakrętka, oraz zdecydowałem się dołożyć do tego zestawu Forte D P F Cleaner and Regenerator. No i wlałem sobie do baku, do pełnego baku. Wtedy tankowałem na makro, pamiętacie, mówiłem, że paliwo, które jest tanie generalnie, trzydzieści groszy tańsze, jest tylko i wyłącznie nośnikiem naszych preparatów. No i jak zrobiłem, <laughs> jak powiedziałem, tak zrobiłem i teraz są efekty. Po wypaleniu całego baku, bo dojeździłem do rezerwy, ok, w międzyczasie jeszcze wymieniłem olej, oczyściłem sobie Forte Motor Flush układ olejowy, wlałem ten, ten preparat do brudnego oleju, później przejechałem sobie w ekodrivingu pięćdziesiąt kilometrów, wymieniłem olej, filtr i dolałem do nowego oleju Top and Treatment. To była cała obsługa, jaką zrobiłem. Natomiast no, układ olejowy, no to swo-, swoją drogą powinno się oczyszczać co piętnaście tysięcy, o tym wiecie już. Ale co się zadziało z silnikiem? Otóż, a na inaczej, może najpierw zanim Wam opowiem, co się zadziało z silnikiem, to powiem, w jaki sposób ten bak wypaliłem, czyli na jakim dystansie, w jakim trybie. Więc ja robię bardzo małe ilości kilometrów, bo mm, mieszkam bardzo blisko firmy, więc myślę, że dziennie średnio mój przebieg to, jeżeli to jest dwadzieścia kilometrów, to jest wszystko. Czasami zrobię po Warszawie jakiś, jakąś rundkę, no to się dołoży, no niech to będzie dwadzieścia pięć kilometrów średnio. Przypominam, jest zima, jeżdżę samochodem z napędem silnika diesla o parametrach dwa zero H D I, to jest silnik oczywiście grupy P S A. No i cóż, no do tej pory, no jak się domyślacie, nie narzekałem na brud i nie narzekałem na to, że silnik jest w jakiś sposób mało elastyczny, ma mniejszą moc, no bo wiadomo, no wlewam sobie te preparaty dosyć, dosyć często do baku przynajmniej.
I zwykle to robiłem co pięć tysięcy kilometrów, wlewałem preparat z żółtą zakrętką, tak żeby mieć po prostu odświeżone to wszystko, żeby się cieszyć po prostu jazdą. No i byłem cały happy. I teraz uwaga. Ostatni raz czyściłem filtr F A P w ten sposób preparatem Forte, to było bodajże dwadzieścia tysięcy temu albo piętnaście, no coś takiego. Jeżdżąc po mieście, mimo że jeżdżę, mam silnik naprawdę dobrze, dobrze oczyszczony, mimo wszystko wytwarzam większą ilość sadzy, a to dlatego, że po prostu silnik jest cały czas u mnie niedogrzany. Cały czas, jak po prostu małe dystanse, podejrzewam, że on, że on nie przekracza, układ olejowy, olej, temperatura oleju nie przekracza osiemdziesięciu, osiemdziesięciu paru stopni u mnie. Więc jest to bardzo mało i to powoduje bardzo dużą, bardzo duże wytwarzanie się zanieczyszczeń, o czym jestem świadomy. I teraz co się zadziało? Wypaliłem ten bak z tymi dwoma preparatami i szczególnie zwrócę uwagę na Forte D P F Cleaner Regenerator. On spowodował oczyszczenie filtra cząstek stałych na tyle, że ja naprawdę poczułem niesamowitą zwyżkę mocy. Podejrzewam, że było to ze względu na to, że po prostu układ wydechowy nie był blokowany w żaden sposób, miał całą przepustowość i, i poczułem rzeczywiście dużą różnicę. Co następne się wydarzyło? Po wypaleniu całego paliwa z baku, ja patrzę na, bo sobie oczywiście resetuję licznik przy każdym spalaniu, bo mnie interesuje, ile jednak spalam na sto. To mimo, że to była, że to jest zima, że cały czas Webasto działa, przy rozruchu momentalnie Webasto się włącza i oczywiście to mnie kosztuje paliwo, to słuchajcie, ja wypaliłem przez ten czas, zrobiłem ponad dziewięćset pięćdziesiąt, dziewięćset osiemdziesiąt kilometrów na baku, co było absolutnie dla mnie, byłem w szoku, bo zwykle przebie-, moje przebiegi były w granicach osiemset dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt maksimum, to już, to już niestety było sucho w baku. A tutaj dziewięćset, ponad dziewięćset pięćdziesiąt kilometrów, czyli lekko licząc przez ten czas wypaliłem, licząc na sto kilometrów, jeden litr paliwa mniej.
No byłem naprawdę w szoku. No, słuchajcie, zima, niskie temperatury, samochód ma duże przepały i tak dalej, i tak dalej. Tak duża różnica. No i oczywiście przede wszystkim, co, co bardzo podkreślam, cały czas cieszyłem się tym, tą elastycznością silnika. On naprawdę, no, wkręcał się w obroty i wkręca się nadal, no super. I jest to duża, duża, naprawdę duża różnica. Tak więc, no, chcecie jakichś wniosków. Moim zdaniem y, absolutnie sensowne i obowiązkowe dla ludzi, którzy jeżdżą dieslem, a jeszcze szczególnie dla ludzi, którzy jeździ, jeżdżą po mieście tym dieslem, żeby, żeby co te jednak piętnaście tysięcy wlać do baku te, przynajmniej te dwa preparaty, czyli z szarą zakrętką do D P F-u albo F A P-u do wypalania sadzy, plus żółta zakrętka Advanced Diesel Fuel Conditioner, który ogarnia cały układ zasilania, smaruje go, ale ma dodatkowe właściwości takie, że odblokowuje pierścienie uszczelniające cylindry i przez to wzrasta moc, wzrasta moc, moment obrotowy i samochód zupełnie inaczej pracuje. No nie mówię, że denka tłoków jeszcze, poza tym też zwracam uwagę, czego też pewnie nie dopowiadałem poprzednio, że te dwa preparaty powodują, że wzrasta nam lekko cetanowość paliwa, które aktualnie wlaliśmy. Czytaj, to paliwo będzie się spalało w wyższych temperaturach. Spaliny będą miały wyższe temperatury, więc będzie łatwiejszy proces regeneracji filtra cząstek stałych, bierny proces oczywiście. No i ten filtr będzie się oczyszczał do w większym stopniu niż jakby tych preparatów nie było. Także naprawdę zachęcam, sprawdźcie to. No, naprawdę mega to działa. Jestem pod wrażeniem, mimo że piętnaście lat już prowadzę firmę Forte i no, jestem do tego, do tych technologii przygotow-, przy, przy, przyzwyczajony, wiem czego oczekiwać, ale to jednak jeszcze jakaś inna informacja, która do mnie dotarła, potwierdzająca oczywiście to, co o tych preparatach można pozytywnego powiedzieć. No cóż, <laughs> to jest szybka relacja. Dziękuję bardzo za uwagę. Kto nie, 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 nie był na live'ie, to, no to sobie może to później odsłuchać. Trzymajcie się, za niedługo będę, będę nagrywał drugi odcinek o regeneracji filtrów cząstek stałych, kiedy mamy już do czynienia z pełną blokadą. Ten odcinek troszeczkę miałem nagrać wcześniej, no ale, ale tak się nie złożyło, więc obiecuję w przyszłym tygodniu do tego podejdę. Trzymajcie się cieplutko, miłego weekendu, no i powodzenia. Hej!